Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie będziemy znowu grać w Fortnite'a, oczywiście naszej ulubionej serii. Może. Może. Ja tam lubię tę serię. Ojej. Dobra, chyba jest dobrze. Więc znowu sobie będziemy tutaj grać. Mm, I mamy inną misję dzisiaj. Żeby wygrać dwie gierki. No i wygrać po prostu dwie gierki. Fajne na pewno będzie. Więc już próbuję. Będę próbował wygrać te dwie gierki. Oczywiście na solo. No i będzie fajnie. O nie, kurde, co ja zrobiłem? Naj, najgorzej właśnie, że ja teraz już mam z, nieułożone po prostu, nie, niedopasowane w ogóle y, ten kilof do Spidermana i wszystko lotnie, bo ja miałem Geralda na początku i musiałem do TikToka przełożyć y, ten y, skina. Jeden. Ja nie będziemy y, zmieniać już tego, ale no. Ale szkoda trochę. Hmm. Widać moją rękę. Ale musimy wygrać trzy winy. Łatwo będzie. Nie wiem, dwa winy. Bo dwa winy i nie będzie aż tak łatwo w sumie, myślę. No nie będzie za łatwo. Nie będzie za łatwo, nie będzie za łatwo. Ile do końca sezonu zostało? Nie wiem. Gdzie lecimy? No, no dobra, no to mi sobie. I musimy <laughs> zrobić dużo fragów i wygrać te dwie gierki na tym odcinku. No raczej nie wygramy moim fartem. Mam wszystko Gera Geralda, patrzcie, lotnię Geralda, ten kakikonik. Normalnie wszystko mam Geralda. Najgorzej. Mm. Mm.
Mm, właśnie tutaj wylądowałem. I nie wiem, właśnie jakiegoś rekina, kurde, to zauważyłem. Więc zaczynam go niszczyć. Nie wiem czemu. Bo, bo to pies czy rekin? Nie wiem, czemu go zacząłem niszczyć. Naprawdę, nie, nie zastanawiam się. Skrzyneczka, fajnie. Nie ma w ogóle typów, nie wiem czemu. Znaczy jest tutaj na górze, ale oczywiście chowa się, żeby go nie znaleźć tylko, bo tacy są typy, wiecie, takie. Nie mają mózgu po prostu. Bić się nie chcą. Albo ja nie wiem, o co mi chodzi. Ja naprawdę, ludzie naprawdę są trochę dziwni. Niektórzy. Mm, nie ma to typów, naprawdę. Oni się tak chowają, że się ich znaleźć nie da. Ja może tak spróbuję. Ja ale... Dobra, zrobię tak. Chłopie! No i tak, dobra, mamy. Oj, leży, dead. Pompeczka. My nie możemy zginąć. Teraz właśnie w tych gierkach. Musimy być dobry top mieć. Dobry top. Dobry top. Ludzie. Oni są naprawdę dziwni, no. Dziwni są ludzie.
No, chłopie, ty teraz dead jesteś praktycznie. Czemu? Czemu dead? A nie wiem czemu, chłopie. O, ale cheater to był. Hej, cheater. Chłopie, on mi za... On mi zadał jedną pompkę sto. I drugą pompkę też sto. Tyle ta pompa nie bije. Każdego to wkurza. I nie wiem. Mi się już nawet nie opłaca grać. Bo już przegrałem i tak dru- pierwszą rundę. Teraz druga też będzie przegrana, no to nie gramy już. Co możemy jeszcze pograć? Nie wiem, w to. Um, w to sobie pogramy. Mm, wygramy. Znaczy nie wygramy, to się nie da wygrać w tej grze. To jest po prostu, że zabijesz typów. O co w tym chodzi. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Mapy robią takie bez sensu, wiecie. Żeby tylko były. O co chodzi? Bo ja jestem na solo właśnie, nie wiem czemu. Ja wychodzę. Chłopie, tutaj nikt naprawdę nie gra? Czy t- ta gra jest zbugowana chyba jakaś? A nie, ja już wiem pewnie czemu. Ja już wiem, czemu nie ma ludzi. Ja już wiem. No mam przecież. No i chłopie. I naprawdę, nikt na tej mapie nie gra? siedemset osób gra, no to... Co mówią, że nie gra? Bo mi ludzi nie chciało dobrać. Mm. Mm, mm, mm. Nie wiem. Dobra. Kolejni gadają. Najgorzej. Właśnie chyba się lepsze itemy dostaje jak ten, ma się lepsze.
Oj. Dead. Oj, dead jestem. No dead, dead. Wygląda, że jestem dead. Aj, wszedł mi do boksa jakiś cheater. Nie wiem, nie, nie, czemu wyzywam każdego cheatera, bo to są cheaterzy po prostu. Nie wiem, jaka pompa jest lepsza faktycznie. Czy to, czy to. No. Ajajaj. No jaki cheater. Nie wiem, dobra, to nie był cheater. Ale on za... Aha, on miał jedno H P, no bo... No bo Fortnite nie ma matematyki, zapomniałem. I tu faktycznie ma się osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt H P, nie sto siedemdziesiąt dziewięć. Zapomniałem. No nie, ja cię raz zabiłem, typie. A ty mnie dwieście oczywiście. Tak, nie da się grać tutaj. Chłopie. Oj, sorka. Bo wleciałem za bardzo. No tutaj wleciałem, bo mnie dwóch biło oczywiście. Tutaj za bardzo wleciałem. Chyba. Ej, nie, a tu nie mogę wyjść, zapomniałem. Sorry. No nie da się. Cheaterzy jakieś, kurde. Sorry, że tak wyzywam, ale... Chłopie, czy ktoś tak gra? Nic nie poradzę, że oni mają Unreala i mam tylko w tej grze Unreal, kurde, jakieś. Bo nie mam innych typów tutaj. Unreal, kurde. Unreal. Typów Unreal, Unrealów mam. Oni zawsze na... Oj, zabiłem. No to nie ja wiem, ale lagi miałem oczywiście. No nie, no przybił mnie, jak byłem w tym. Już widać, że cheaterzy, no. Pa. Ale to mogę być? No nie. Aha.
Nie, nie ma w ogóle tu ludzi. Znaczy ludzi nie ma, bo oni się tylko biją, a mnie zostawiają, kurde, bo ja nie mogę żadnego zabić. Ja wiedziałem, że zawsze robi się takie tak rangi, że się godzinę je robi, no. Znowu. No, ale ten buduje i mu się nie rozwaliło. No nie no. No, nie da się grać. Kolejne dwa pucharki stracone. Mhm. Mhm. No nie no. Mhm. Dobra, jestem. Oj, circle. Nie. Oj. O, ja mogę bić, ja mogę tutaj. Chłopie. Jestem cheater chyba. Bo ja mogę bić jakby... Chłop był... Oj, oj, oj. Ale się... Kurde. Nie ma w ogóle typów tutaj chyba. Właśnie, bo nie widzę ich. W ogóle nie widzę właśnie. No chyba każdy walczy z jednym typem i ja nie mam pary chyba. Tak to wygląda. No, zablokował mnie, widzisz? Widzisz jak cheat. Widzicie? Ja też grałem na takich mapach właśnie. No, nie da się grać. Są takie rangi? W ogóle nie ma w Fortnite takich rang. Ale sobie wymyślili rangi.
Nie, się nie da grać. Ja nie wiem, co robię, karabinem wbijam im do boksa, ja. Naprawdę głupi jestem. Głupi jestem jak ja. Dobra, na tyle. Chyba. Szybciej. Godzinę się to ładuje. To koniec? A nie. Jeszcze są te. No nic. Ja mam odblokowane. Halo, nie mogę. Czyli żadnego z tych nie mogę odblokować. Chamskie. No, patrz, no nie da się odblokować żadnej rzeczy. Ja mam, czyli mam wszystko odblokowane. No dobra. Dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie suba i lajka. Zaczekajcie. My się żegnamy. Do zobaczenia. Pa.